Co? Kotka się wystraszyłaś? Co?
Zuzia, co to jest? Zuzia, co to tutaj jest? Co ja mam?
Kota.
Koteka?
Kotega.
Kotka.
Kotek.
To kotka.
Zuzia, a czyj ten kotek?
Kuba, mówiłam do łazienki to zanieść.
Mamy.
Mamy?
<laughs> Nie.
Kubusia!
To Kubusia kotek?
Nie, Zuzi.
Zuzi?
Tak. Hej, kota.
No to weź go. Masz, trzymaj. Tylko będziesz trzymać go dobrze?
Przypadkiem nie poszłeś do łazienki?
No, poczekaj, najpierw Zuzia.
Nie zdążyłeś?
Zosia, najpierw Zuzia.
Patrz, nie masz czasu w locie nawet.
No masz.
A czego chodziłeś?
Trzymaj go. Trzymaj mocno.
On tylko zanosił to.
Mocno, trzymaj mocno.
A, myślałam, że się...
No i zanieś dla, zanieś dla babci.
Czego chodziłeś?
Daj. Dla, albo dla taty.
Tata naprawia komputer, to nie.
To może nie.
Tak, mamy.
Na dziadka.
Dawaj. Gościa. Chodź tu gość.